Nowy Jork, a dokładniej Liberty City. Tutaj mają miejsce porachunki dealerów, ale ku uciesze internautów wszystko to jest nagrywane i można obejrzeć to w internecie.
O to właśnie chodzi, będą niezłe ujęcia, będzie pięknie. Ty ich nauczyłeś tych ruchów, tak? Nie. Musimy upewnić się, że ich widać. Po prostu to nakręć, ziomek. Dobra, patrz na mnie, ale stań tam. Tutaj? Dobrze stoisz, tak. Git, zaczynaj. Gotowy? Tak, obróć się w tę stronę. W tę stronę, patrz na mnie. Dobra, właśnie tak. Pokażcie ten taniec. Tutaj. Tak, świetnie, spoko. Jak wyglądam, stary? Dobrze. Wyglądam jak gej? Nie, nie, to bardzo męski taniec. No dobra, to zaczynamy. Widzisz? To są ulice, stary. Ludzie muszą zrozumieć nasze zmagania. Powaga, wiesz, o czym mówię? Muszą zrozumieć nasze zmagania. O tak. Cześć, Niko. To kuzyn mojego chłopaka, opowiadałem ci o nim, Niko. Co słychać u mojego Romana? Jak na kogoś, kto właśnie stracił dom i biznes, a jego głowę wyznaczona jest nagroda? Całkiem nieźle. Kocham jego optymizm. Więc Niko, to jest Manny. Razem dorastaliśmy. Hej, siema, co tam? Ulice, stary. Super, Mallory, czy mogłabyś dać nam trochę miejsca? Dzięki. Super, no więc ulice nie biorą jeńców, jasne? Ale rozumiesz, dzieciaki potrzebują nadziei. Wiesz, o czym mówię? Nie za bardzo. Żeby zrobić omlet, trzeba rozbić jajka, rozumiesz? No i? Musisz rozbić kilka jajek, bracie. Musimy je rozbić. Tak, tutaj, dokładnie tutaj, obróć się. Oto cały Manny, który rapuje z ulicznym towarzyszem o oczyszczeniu ulic Wuhan. Lepiej to wyłącz. Próbują zmienić okolice. Czekaj! Co ty robisz? Moja kamera. Manny. Okej, słuchajcie, koniec na dziś. Było świetnie. Bardzo dziękuję. Na dziś to wszystko, dzięki. Co ty kurwa wyprawiasz? O czym mówiłeś? Musimy pozbyć się z ulicy paru dealerów. Chcę, żeby wiedzieli, że to moja sprawka. No dobra, ale nie filmuj mnie, kiedy to robisz. Ale to moje świadectwo, stary. Słuchaj, bracie, pomożesz? Proszę. Mam kasę. Mam kasę. W takim razie pomogę. Świetnie. Jak tam kamera? Niedobrze. Dobra, słuchaj tego. Pozbędziemy się dealerów z ulicy i skopiemy im tyłki. Myślałem, że ze mną posprzątasz tę ulicę. Hej, najważniejsza jest wiadomość, mordo. Przecież nie biorę w tym udziału, żeby podbudować ego. Bierzesz moją kasę? Bądź moim głosem. Przerażający uliczniak stoi na zewnątrz miejsca kolejnej masakry gangów. Cięcie. Co? Mógłbyś wyjść stamtąd jeszcze raz? Chcemy lepsze ujęcie. No właśnie, dobry pomysł. Mogę ci przejść po twarzy, jeśli chcesz. Mogę to robić w kółko, aż dobrze wyjdzie. Wyluzuj, wyluzuj, Niko. Chodźcie za mną, ale uważajcie, uliczne życie jest nieprzyjemne. Jeszcze Manny cię nie wkurzył? Wkurzył mnie, zanim w ogóle go poznałem. Znalazłam kogoś, kto ma dla ciebie pracę. Niko, to jest Elizabeta. To stara przyjaciółka, da ci jakąś robotę. Jasne, dzięki, Mal.
No więc, twardzielu, wiesz coś o tym interesie? Wiem co nieco o ochronie. A co potrzebujesz? Potrzebuję kogoś, kogo nikt nie zna. Trzeba dopilnować pewnej transakcji.
Not sure about.
Łatwizna. To będzie nieco bardziej skomplikowane niż szlajanie się z Manim po ulicach. Nie sądzę. Przynajmniej nie będę musiał słuchać jego biadolenia. No dobra, Paki robi zakupy, ale nigdy nie ufałem ludziom, od których kupuję. Nie mogłam mu zapewnić pomocy, dopóki nie poznałam lepszego zabezpieczenia. Ciebie. Mam spotkanie naprzeciwko ulicy Toilet Street. Ustawi się z karabinem snajperskim naprzeciwko na dachu. I miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie w porządku. Jeśli zobaczysz nas w tarapatach, otwierasz ogień. Jesteś moim aniołem stróżem. Twoi dilerzy zostali wykolegowani, ale utrzymałem ich przy życiu. Miała rację co do ciebie. Jesteś w tym dobry. Mam dla ciebie nową robotę. A to jest Niko. Niko to playboy. Co tam, mistrzu? Playboy jedzie razem z tobą. Chcę, żeby nad tą transakcją czuwało jak najwięcej osób. Ta, gotów na ten odjazd? No to się zawijamy. Elizabeta często każe ci robić takie rzeczy? To nie moja szefowa. Ja tylko lubię pilnować rzeczy. W tym mieście nie ma interesu, o którym nie wiedziałbym. To moje miasto, serio. Tak? A dlaczego wcześniej się nie spotkaliśmy? Najwyraźniej jesteś tylko płotką. Hej, co tam u was, chłopaki? Co u was? Niewiele, do rzeczy. Macie heroinę, prawda macie? Zróbmy to szybko. Ale macie heroinę, prawda? Macie ją przy sobie, tak? Co z tobą? Popierdolony jakiś jesteś? Nic dziwnego, chcę tylko wiedzieć, czy macie towar. Coś z tobą jest nie tak, kolego. Dalej, znikajmy stąd. Policja, stój, skurwielu! Powiedziałem stój! Elizabeta, sprawy nie poszły po naszej myśli. Kontakt był tajniakiem, ja wiem. Federalni są wszędzie. Muszę się powoli rozłączyć. Na razie muszę kilka transakcji zamknąć, na razie. Mani trochę bliżej. Jeszcze ciutkę? Teraz. Mogę mieć jedynie nadzieję, że nadal będziecie zmieniać naszą okolicę w lepsze miejsce. Wiesz pan co, jak na glinę nie jest pan taki zły. Brawa dla ulic. Pozdro ulice. Jest dobrze. Funkcjonariusz McCree. To Niko, mój człowiek. Miło cię poznać. Słyszałem, że pomagasz temu człowiekowi z pracą na rzecz miasta. Cóż nie, jestem tylko turystą. Słuchaj, Mani, muszę iść. Rób to, co robisz.
Dzięki, oficerze. Dziękuję. To dla mnie naprawdę ważne, wiesz, o czym mówię? Prawdziwy tygrys ulic. Zaczynam pracować ze stróżami prawa, żeby sprawy miały się lepiej. Chodzi o to, że tutaj, skąd pochodzę, słowo policja to bluźnierstwo. Mani, są rzeczy do zrobienia, ty skończ. Stary, jestem tygrysem, który to wynalazł, stary, to jest reklama. Ta, jak praca charytatywna, jestem głosem ulic. Jeśli uda się zarobić na tym trochę kasy, to niech tak będzie. Tylko tak powiedziałem. Nieważne. Pieprzony dureń. Słuchaj, musisz mi wyświadczyć przysługę. Potrzebuję twojej pomocy. Musisz wycisnąć parę szmat, wyrżnąć w pień, zwał jak zwał. Bo widzisz, obiecałem panu McWeary, że oczyszczę to miejsce i tak zrobię. Dobra, ilu? Kilku, stary, kilku. Ale takich, co zlekceważyli kodeks ulicy. Ulice są dłużne, dłużne jak cholera.
Czyszczenie ulic w Liberty City trwa w najlepsze. Niejaki Manny udostępnia to wszystko w internecie, a służby i politycy tylko się temu przyglądają.